W tym zadaniu musimy stwierdzić, której z czterech podanych liczb jest równa liczba logarytm przy podstawie 2 z 9. Zauważmy, że w każdej z tych czterech liczb występuje logarytm przy podstawie 3. W związku z tym chcielibyśmy zapisać ten nasz logarytm przy podstawie 2 z 9 jakoś za pomocą logarytmu przy podstawie 3. Skorzystamy do tego celu ze wzoru na zamianę podstaw logarytmów. Wówczas logarytm przy podstawie 2 z 9 jest równy logarytmowi przy podstawie 3 z czegoś podzielić na logarytm przy podstawie 3 z czegoś. Korzystamy ze wzoru na zamianę podstaw logarytmów. No i w tym wzorze, w tym logarytmie w liczniku liczbą logarytmowaną jest ta liczba logarytmowana, czyli 9, czyli liczba tak jakby z góry z tych dwóch liczb, a w tym dolnym logarytmie mamy liczbę z dołu, czyli podstawa logarytmu tu jest naszą liczbą logarytmowaną. Także korzystając z tego wzoru otrzymujemy logarytm przy podstawie 3 z 9 to jest 2, 3 do drugiej to 9, czyli tu mamy po prostu 2 podzielić na logarytm przy podstawie 3 z 2. Niestety nie mamy takiej propozycji, ale już podejrzewam, że to będzie któryś z tych dwóch ułamków. Żeby to zrobić, żeby przekształcić ten ułamek do jednego z tych dwóch ułamków, to w liczniku chcemy wygenerować jedynkę. Pozbędę się tej dwójki, zrzucając ją do mianownika, czyli w mianowniku napiszę 1 druga razy to, co było, czyli logarytm przy podstawie 3 z 2. No i teraz możemy tę 1 drugą wrzucić w wykładnik liczby logarytmowanej, czyli otrzymamy 1 dzielone na logarytm przy podstawie 3 z 2 do 1 drugiej, czyli inaczej pisząc pierwiastek z 2. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie C.